Własnym stadionie P G E G K S Bełchatów. Lepiej to spotkanie zaczęli goście. To sytuacja z drugiej minuty, dośrodkowanie Mateusza Cetnarskiego. Minął się z piłką Krzysztof Pilarz, ale nikt tej akcji nie zamknął. Pierwsza okazja, pierwsza groźna okazja dla Ruchu Chorzów. Niecelny strzał Wojciecha Grzyba. Tuż po tej akcji mógł strzelić gola Wróbel, ale został wzięty w kleszcze przez doświadczonych defensorów niebieskich. No i ostatecznie strzału nie oddał. Dośrodkowanie w pole karne Bełchatowa. Grzegorz Baran interweniuje. Łukasz Sapela. Było bardzo gorąco. To sytuacja z trzydziestej pierwszej minuty. Dośrodkowanie w pole karne Jacka Popka. Dawid Nowak zdołał przyjąć piłkę w bardzo trudnej sytuacji, ale nie zdołał uderzyć. Nic z tego nie wyszło. Szybko mógł odgryźć się Ruch Chorzów. Krzysztof Nykiel dośrodkowuje. Artur Sobiech. Świetny strzał Sobiecha. Też trzeba zwrócić uwagę na kapitalne przyjęcie piłki klatką piersiową. No ale czujny w bramce golkiper gości. Kolejna akcja Wróbla. Tomasz Wróbel przelał się w pole karne. Wróbel interweniuje. Krzysztof Pilarz. I teraz mieli sporo szczęścia gospodarze. Dali się ograć Krzysztof Nykiel i Wojciech Grzyb. Dobry refleks Krzysztofa Pilarza. Tu kolejna akcja Wróbla. Ujek. Dawid Nowak zamyka akcję. Małkowski świetnie po raz kolejny. Golkiper niebieskich. Pierwsza połowa zakończyła się zatem bezbramkowym remisem. No a początek drugiej był trochę rozczarowujący. To sześćdziesiąta piąta minuta i pierwsza groźna akcja w tej drugiej odsłonie rywalizacji. Dośrodkowanie w pole karne Wojciecha Grzyba. Łukasz Janoszka mija się z piłką. No, gdyby ciut niżej zagrał tę piłkę, mogło być naprawdę groźnie. dziesięć minut później kolejną okazję mieli chorzowianie. Marcin Zając wyprzedził Mate Lacicia. Oddał strzał, ale obok bramki. To kolejna okazja podopiecznych Waldemara Fornalika. Łukasz Janoszka, najważniejszy moment tego meczu. Faulowany w tej sytuacji skrzydłowy Ruchu Chorzów przez Jakuba Tosika. A Jakub Tosik ukarany czerwoną kartką. Czym zasłużył na tę kartkę? Ta powtórka chyba pokazuje, że nie, bowiem najpierw wybijał piłkę, później zahaczał Janoszkę. Jakub Tosik opuścił ostatecznie boisko, no i osłabił swoją drużynę. Wojciech Grzyb to jest egzekutor tego stałego fragmentu gry. Wojciech Grzyb wyprowadza swój zespół na prowadzenie. Ruch prowadzi jeden do zera.
Kilka minut później siły się wyrównały. Po tym faulu Grzegorza Barana kapitan zespołu Ruchu Chorzów otrzymał drugą żółtą kartkę. Musiał wylecieć z boiska. Tym, który ucierpiał w tym starciu, był Mariusz Ujek. Zaraz zobaczymy sobie w powtórce, czy ta druga żółta kartka się należała. Ewidentnie kopnięty w kolano Mariusz Ujek, także nie ma absolutnie żadnych wątpliwości. osiemdziesiąta dziewiąta minuta, jedna z ostatnich akcji. Ale Zbigniew Zakrzewski nie zamienił tego dośrodkowania na gola. Tu też Zakrzewski, ale daleko odskoczyła piłka Zakiemu przy przyjęciu. No i mieliśmy tylko rzut rożny, nic z tego jednak nie było. Ruch Chorzów wygrywa w bardzo ważnym meczu z P G E G K S-em Bełchatów jeden do zera, strzelcem bramki Wojciech Grzyb.